Star Wars to prawdopodobnie najpopularniejsza marka w świecie popkultury, nawet mimo tego, że obecnie kinowe uniwersum Marvela zaczyna walkę o zabranie tego tytułu, myślę, że całkiem trafnym stwierdzeniem będzie, że nadal jest to marka o ogromnej popularności. Nawet pomimo lekko nadszarpniętej reputacji po zakończeniu nowej filmowej trylogii, zwłaszcza po premierze epizodu 9, który do dziś jest krytykowany i wyśmiewany. Jeśli spojrzymy na zarobki tegoż potworka, widać, że nadal jest to seria, która interesuje, delikatnie mówiąc, tłumy ludzi. Nie dziwi mnie kompletnie nowa strategia Disneya polegająca na dojeniu tej krowy aż do upadłego i na wypuszczaniu pierdyliarda serii pobocznych z nią związanych. Ja, jako że nigdy wielkim fanem Star Wars nie byłem, tego typu wieści sprawiają, że przewracam oczami. Na tym etapie staję się coraz bardziej zmęczony tą marką. I prawdę mówiąc, nie jestem kompletnie zainteresowany znaczną większością ostatnio zapowiedzianych projektów. Dla mnie tego jest po prostu za dużo i znacznie bardziej preferowałem czasy, gdy premiera kolejnego filmu była specjalnym wydarzeniem, a nie kolejnym odcinkiem megaserialu. Niemniej jest jeden projekt, który mnie autentycznie zainteresował, a był nim Star Wars Visions. Dlaczego akurat to mnie zainteresowało? Jakby, czy to nie jest oczywiste? To anime. A dobrze wiecie, że ja kocham anime miłością wielką. Zresztą wydaje mi się, że jest to też sposób, aby zainteresować mnie rzeczami, których zazwyczaj nie jestem fanem. Jest jakaś seria, której nigdy nie lubiłem? Zróbcie z tego anime. Tym na pewno się zainteresuję. Anyway, właśnie zdałem sobie sprawę z jednej rzeczy. Chociaż animowanych seriali ze świata Star Wars było mnóstwo, chyba nigdy nie dostaliśmy legitnego anime osadzonego w tym uniwersum. Jak już, to dostawaliśmy jakieś podróby, ale poza tym to w kraju kwitnącej wiśni panowała cisza w tym temacie. No ale jak widać, obecnie Amerykanie zorientowali się, że naprawdę anime to sztos, zatem postanowili w końcu dać spróbować Japończykom powiedzieć coś nowego w ramach tego fikcyjnego świata. Sam koncept tego serialu jest głównym powodem, który skusił mnie do zapoznania się z wizjami. Otóż jest to antologia, a każdy odcinek przedstawia samodzielną, niepowiązaną z innymi mini-historyjkę. Można by rzec, że każdy epizod to taki trochę odcinek pilotażowy, z którego potencjalnie można zrobić osobną serię. Choć jak na razie się na to nie zapowiada, nie licząc wydanej książki opartej na pierwszym epizodzie. Co więcej, prawie każdy z odcinków jest tworzony przez różne studia, takie jak Kamikaze Doga, Trigger czy Production IG. Mam szczerą nadzieję, że nie tylko ja miałem w tym momencie skojarzenia z Animatrixem. Przede wszystkim uradowała mnie jedna rzecz. Miała to być seria niekanoniczna, mająca miejsce w świecie Star Wars, ale nie zwracająca szczególnie uwagi na to, co się działo w filmach czy innych serialach. To było coś, co kupiło mnie od razu. Zawsze sądziłem, że to właśnie to nieszczęsne trzymanie się kanonu sprawiło, że ta seria ma ogromny problem z rozwijaniem się. A tutaj tego problemu nie powinno być. Zresztą sam tytuł Visions wskazuje na ogólną filozofię przy tworzeniu tego serialu. Wszystkim ekipom tworzącym odcinki w tym serialu zadano jedno konkretne pytanie.
Jak wy widzicie Star Warsy? Gdybyście mieli je okazję robić, to jakby wyglądały? To jest podejście, które doprawdy szanuję i raduje mnie niezmiernie, bo wskazuje na to, że wreszcie zobaczę coś nowego i ciekawego w ramach tego świata. Od razu powiem, że nie zawiodłem się. W końcu dostałem serial w uniwersum Star Wars, który preferuje jak największą wolność kreatywną twórców. Każdy z odcinków jest nijak podobny do poprzedniego. Każdy posiada charakterystyczne cechy twórców pracujących przy nim, ale jednocześnie nie jest tak, że zapomniano tu całkowicie o całym dziedzictwie tej serii. Mimo mocnej epizodyczności zauważyłem w dużej części odcinków pewien motyw wspólny. Chociaż filmy od zawsze były jednym wielkim amalgamatem rzeczy, które George Lucas kochał, największe inspiracje czerpały one z japońskiej filmografii, szczególnie tej dotyczącej feudalnej Japonii. W związku z tym wiele miejscówek w tym serialu bardzo stara się upodobnić do wizerunku starej Japonii, tylko że w kosmosie. A zresztą pierwszy odcinek to dosłownie film Kurosawy, polany sosem ze Star Warsów, a ostatni odcinek to dosłownie ukryta forteca, tylko animowana. Z mojej perspektywy jest to ukazanie tego świata w nowy i ciekawy sposób, ale jednocześnie pamiętając o tym, z czego ta seria tak naprawdę się wywodzi. Ale mimo tego jedynego elementu wspólnego, jako iż jest to antologia, każdy epizod opowiada samodzielną, w miarę skondensowaną opowieść. Dostajemy tu historyjkę o odpowiedniku Ronina broniącego wioski przed najeźdźcami, o uroczym droidzie, który jest trochę takim astrobojem świata Star Wars, o zespole muzycznym itd., itd. Kolejna rzecz, która mnie bardzo cieszy, to brak jechania na znajomych postaciach. Tak naprawdę tylko w drugim odcinku dostajemy sporo znajomych rzeczy. Wiecie, Tatooine jako miejsce akcji, znajome postacie jak Boba Fett czy Jabba, ale poza tym, chociaż mamy tu sporo rycerzy Jedi, to uświadczymy tu plejadę całkowicie nowych postaci. Mimo wielu elementów charakterystycznych dla serii, nie czułem tu ani razu szczucia nostalgią, co jest dla mnie wielkim plusem, bo jest to jedna z ważniejszych cech, przez które zraziłem się ostatnio do Star Wars. Skala tych historii jest wyjątkowo mała. Fakt konfliktów jest tu całkiem sporo, ale właściwie wszystkie są dość osobiste, przyziemne i nie ma tu momentów, gdy wszyscy się orientują, że zaraz nam galaktykę rozwalą, co jest całkiem miłym urozmaiceniem od tych wszystkich epickich galaktycznych przygód, do którego przyzwyczaiły mnie filmy. Wszystkie epizody różnią się też długością. Najdłuższy z nich trwa około 20 minut, ale zazwyczaj długość waha się między 13 minutami. To dość krótko, ale w większości przypadków te opowieści są w stanie wyrazić to, co chcą przekazać całkiem sprawnie, mimo ciasnych ram czasowych. Niemniej nie zawsze to działa tak dobrze, bo przykładowo drugi odcinek, ten o zespole muzycznym, jak dla mnie jest ewidentnie za krótki i brakuje mu trochę więcej kontekstu, abym bardziej się przejął relacjami między postaciami. Z kolei taki odcinek The Night Jedi jak dla mnie średnio działa jako oddzielna całość, bo przez cały czas czułem, że oglądam jakiś pierwszy odcinek dłuższej serii, a końcówka zostawiła mnie z ogromnym poczuciem niedosytu.
Ale ten serial pokazuje, że da się to zrobić lepiej. Na przykład w odcinku Lop and Ocho, który też zostawia sporą furtkę na kontynuację, ale akurat w jego przypadku nie czułem tego niedosytu i czułem, że mimo wszystko wszystkie fabularne cele tej opowieści zostały osiągnięte. Więc ten format czasami nie działa idealnie, ale nie jest to wrażenie, które towarzyszyło mi na tyle często, by mi bardzo przeszkadzało. Każdy epizod jest też utrzymany w zupełnie innym tonie. Mamy tu historie bardziej poważne, ale też takie, które są znacznie lżejsze. Podoba mi się też rozłożenie tempa tych historii. Jak już przy tym jesteśmy, to muszę po prostu wspomnieć o odcinku trzecim, czyli tym przedstawiającym pojedynek dwójki bliźniaków służącym Imperium i który został wyreżyserowany przez studio Trigger. Trochę obawiałem się tego odcinka, bo moi wierniejsi widzowie może pamiętają, że ostatnimi czasy jestem trochę cięty na Triggera, ale tutaj nie mam żadnych zastrzeżeń. Ten odcinek to po prostu Trigger na pełnym Triggerze. Dzieją się tu chyba najbardziej absurdalne i przegięte rzeczy, jakie widziała ta franczyza od nawet nie wiem kiedy. Wiem, że jest to epizod o mieszanej publicznej opinii i rozumiem to doskonale. Jest tu cała masa bullshitu, wiadomo, ale jest to ten rodzaj bullshitu, który po prostu kocham. Dostajemy tu taki zastrzyk kuriozalnej adrenaliny, że kompletnie zapominasz o takich szczegółach jak to, że najwyraźniej tutaj ludzie mogą oddychać w kosmosie bez problemu, albo że główny bohater to dosłownie Leo z Promare. Powiem tak, cały ten odcinek to scena zniszczenia floty z Ostatniego Jedi, tylko że bardziej. I to tak naprawdę bardziej. Aż mi się przypomniały czasy Kill la Kill. Może to kontrowersyjna opinia, ale to mój ulubiony odcinek. Po prostu bardzo wpasował się w moje gusta. Ale wiem, że czasami tego typu rzeczy potrafią zmęczyć widza. Dlatego ciekawe dla mnie jest to, że w następnym odcinku dostajemy swoistą przerwę, odpoczynek, wyciszenie, a akcji mamy tu tylko pod koniec. Nie jestem pewien, czy było to intencjonalne, ale podoba mi się takie dawkowanie tempa akcji. Ale pozostając jeszcze przy Triggerze, jestem zaskoczony tym, że są oni autorami aż dwóch odcinków, bo oprócz odcinka o bliźniakach stworzyli także The Elder, który drastycznie różni się stylistycznie i prawie nie przypomina tego, co Trigger mógłby stworzyć. Jest on dość powolny, skupiony bardziej na budowaniu napięcia, co moim zdaniem robi wręcz mistrzowsko i w dodatku posiada ciekawą kreskę, która w ogóle nie kojarzy mi się z innymi produkcjami od Triggera. Niemniej, chociaż akurat w ramach tej historii ten styl nawet mi pasuje, mym zdaniem jest to najsłabszy odcinek pod względem animacji. Poza scenami walki, które są spoko, jest tu cała masa statycznych momentów, które wyglądają po prostu przeciętnie. Rzuca się to w oczy dość mocno, bo poprzednie i następne odcinki są naprawdę świetne pod względem animacji i każdy zupełnie różny od siebie styl pasuje do danej opowieści.
Tak jak się spodziewałem od samego początku, najczęstszym argumentem przeciwko tej serii jest właśnie to olewnicze podejście do kanonu i to, że nie zachowuje ona ducha oryginału, cokolwiek to znaczy. Jest to obserwacja, z którą bardzo trudno mi się zgodzić. Z mojej perspektywy Star Wars powinno być serią z niekoniecznie jakąś z góry ustaloną historią. Fakt, nie mamy nic przeciwko trzymaniu się pewnych konkretnych zasad, ale ja zawsze widziałem to uniwersum jako jedną wielką piaskownicę kreatywną. Świat, w którym można opowiadać historię właściwie każdego rodzaju. I tutaj dostałem dowód tego podejścia. Dowód na to, że wcale nie musisz opowiadać o wykółko tych samych postaciach, które ciągle chcą osiągnąć jeden i ten sam cel. Star Wars Visions pokazało mi, że tak naprawdę ten świat jest w stanie żyć sam z siebie i jak bardzo pojemny potrafi być, jeśli chodzi o potencjał fabularny. Ten serial zwyczajnie przywrócił mi wiarę w to, że z tej marki da się wycisnąć coś ciekawego. Potrzeba tylko zwykłej chęci. Niestety odnoszę wrażenie, że będzie to tylko jednorazowy skok w bok i takie eksperymenty będą rzadkością. Chociaż kto wie, może wizje tak się spodobają, że ktoś skusi się na pełnoprawną kontynuację któregoś z tych shortów. Byłbym bardzo rad zobaczyć coś takiego. Ale kończąc już mój wywód, powiem tylko tyle, że jestem bardzo usatysfakcjonowany tym serialem. Ośmielę się nawet stwierdzić, że są to najlepsze Star Warsy, jakie widziałem od czasów Zemsty Sithów. Spotkałem się kiedyś ze stwierdzeniem, że każdy ma swoje Star Warsy. No więc idąc tą logiką, to są moje Star Warsy. Gdyby cała ta marka wyglądała w ten sposób, to jestem prawie pewien, że miałbym o niej wyższe mniemanie niż teraz. Mam też wrażenie, że jest to serial godny polecenia nie tylko fanom serii, ale także przeciętnym widzom, którzy po prostu chcą obejrzeć jakieś science fiction anime. No, jak dla mnie to po prostu świetna i unikalna seria. A z mojej strony to by było na tyle. Jak zwykle dziękuję wam za uwagę, no i trzymajcie się, moi drodzy, do następnego razu, cześć!